Cześć, siema, z tej strony Zdziwiony Kupujący. Dzisiaj sobie otworzymy takiego oto Just Kick Ita z takimi dodatkami jak trzy karty z limitowanej edycji UEFA Euro dwa tysiące szesnaście, dwie saszetki z kartami i album do naklejek. E, czynnikiem przeważającym, e, że kupiłem ten, ten, ten zestaw, ten, tą gazetkę, jest to, że są te trzy piękne limitki i może w jakiejś tam części, w kilku procentach, mm, dla tego plakatu, co jest w środku albumu, dla, e, w środku albumu Polski. E, no to bez zbędnego obijania lecimy i otwieramy. Poszło jakoś. Teraz tego nie wyjmę, bo się klei sam, cały czas się klei, przykleja. Dobra, poszło. E, to może zaraz. Limitki zaraz, to zaraz, dobra. Em, tu macie, jak widać, nie będę wam pokazywał całej, całej gazetki, ale tu macie Cristiano Ronaldo, Neuera, Olkowskiego, Pawła i reprezentację Szwajcarii. I jeszcze tylko zobaczymy, co będzie w następnej edycji. Od wtorku, siedemnastego maja, będą trzy karty z limitowanej edycji UEFA Euro dwa tysiące szesnaście. Wow. Jeszcze trzy saszetki z kartami. Jedna saszetka z naklejkami i cztery naklejki na, pła- na plakat. LOL. O ja, ale czek czekam na to normalnie z niecierpliwieniem, bo to takie dodatki to dużo, często się nie zdarzają. Dobra, to może teraz pokażę ten, o ten plakat, co mi chodziło. W środku jest taki plakat polski. Eee, tutaj jest też, można go rozłożyć, o tutaj. Może go sobie wyrwę, tylko że poza kam- kadrem kamery. I wam pokażę to w całości całe. E, album jak album. Normalnie wszystko jest. Wszystko jest normalnie. A ten plakat to jest poster Polska z maskotką. Tu jest nasza drużyna narodowa. Cała. W całym, w całej tej y, okazałości. I tu są takie naklejki, które można wyklejać. I właśnie w następnej edycji będą cztery naklejki na to. I tu są wszystkie y, naklejki z poszczególnych momentów każdego z meczów w eliminacji.
A to sobie może postawimy Polskę, żeby tak ładnie wyglądała. No, pięknie jest. Dobra, yy, jak już mówiłem, to naklejek zbytnio nie będę zbierał, tylko dla tego plakatu, co właśnie tutaj stoi. Ale możemy zobaczyć, z czym to się je. Dobra, pierwsza saszetka. Nie wiem, ile jest nawet naklejek, chyba pięć. O, od razu mamy Polskę. Arkadiusz Milik i Kamil Grosicki. Pajtim Kasami. Nie wiem, czy to jakaś specjalna. Chyba specjalna jakaś, taka jakaś inna. Wayne Rooney. W porównaniu z tym, zobaczcie, czy jak, to jakaś tam jest. Może jakaś tam specjalna. Daniel Subasic i Marcus Berg. Druga, z drugą saszetką lecimy. Dobra. Adam Lallana. Petr Czech. E, Semir Kaja. Arek Milik i Aleksiej Bieresucki. E, to tyle było z naklejek. A teraz pokażę Wam, zaprezentuję limitki. Cristiano Ronaldo w wersji Shine. Już mam tą limitkę, ale, ale jest ładna, więc nic się nie stanie. E, Gianluigi Buffon w wersji Hero. Piękna karta, nie mam jej. I Wayne Rooney w wersji Shiny. E, mam go, ale na karcie X X L trafiłem go w mega zestawie startowym, więc takie jeszcze nie miałem. I to było chyba na wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Aby nie pominąć żadnego mojego filmu, który będę wstawiał na kanał, zasubskrybujcie mój kanał. Służy do tego ten czerwony taki przycisk gdzieś tam na dole. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Na pewno na nie odpowiem. No i cześć, na razie!